Osiemdziesiąt dwa lata temu U P A O U N zaczęła eksterminację ludności polskiej na Kresach. My, patrioci Narodowy Żyrardów, zawsze będziemy pamiętać i upominać się o polskie ofiary. Naczelny dowódca U P A Roman Szuchewycz mówił: w związku z sukcesami wojsk sowieckich konieczne jest przyspieszenie likwidowania Polaków. Muszą zostać zgładzeni całkowicie, ich wioski spalone do gruntu samego. Ludność polską należy absolutnie zniszczyć. Śmierć każdego Lacha to metr wolnej Ukrainy.
Dzisiejsza rocznica rzezi wołyńskiej ma przypominać nam, Polakom, o tamtych sytuacjach, o tym, że nastąpiło ludobójstwo na ludności polskiej na Ukrainie.
Jest to dowód, jak dwa narody łączące jedną ziemię poprzez swoje antagonizmy i his- zaszłości historyczne mogą doprowadzić do, do takich strasznych rzeczy, które miały miejsce.
I uważamy, że ten temat jest obecnie ignorowany i zbyt bardzo zapomniany. Rozdajemy takie zawieszki oraz ulotki.
Pielęgnujemy tę pamięć dlatego, że domagamy się dwóch rzeczy. Po pierwsze, ekshumacji i godnego pochówku naszych rodaków i po drugie, apelujemy o pojednanie, do którego niezbędne jest stanięcie w prawdzie.
To pokazuje, jak politycy potrafią skłócić narody i doprowadzić do tego, że sąsiad atakuje sąsiada i w konsekwencji zabija. Pamiętajmy o tym oraz dążmy do tego, by ta sprawa została wyjaśniona. Strona ukraińska powinna przeprosić i zadośćuczynić, ale pamiętajmy także, że w każdym narodzie są zarówno ci źli, jak i dobrzy ludzie.
Musimy tę historię znać, ale nie wszyscy tacy byli. Słyszeliśmy, że niektórzy Ukraińcy chronili Polaków, ukrywali, za to sami też zginęli. Bo w każdym narodzie są i dobrzy ludzie.
Chcemy upowszechniać pamięć o ofiarach rzezi wołyńskiej i chcemy oddać im należny im hołd.